Małgorzata Mirosławska. Cukrówki. Na moim drzewie pod oknem mieszka para cukrówek. Dwoje staruszków wtulonych w siebie czeka na wiosnę. Wśród nagich konarów drzewa chłodny wiatr tańczy, trącając cienkie gałązki, cichutko śpiewa. Nim słońce wzejdzie na wysokim błękicie i promienie światła rozproszy w konarach, gałęzie drzewa zakwitną zielenią, malując soczyste liście na niebie. Kłótliwe sroki wrócą do domu, by swoim wrzaskiem zasiać niepokój wśród młodych liści. Stare cukrówki przysiądą cicho, słuchając tego jazgotu. Ona mu powie, że wciąż go kocha, a on, że będzie tu zawsze. Na tej gałęzi wśród szumu liści, gdy chłodny wiatr je zerwie, gdy sypnie śniegiem, otuli ją skrzydłem. Obieca wspólne spacery w chmurach, kąpiele w słońcu i letnim deszczu. Dziś gałąź jest pusta i tylko piórko wplątane w liście. Kiedyś tu byli pan i pani Cukrówka, dwa skrzydlate anioły.